O, spoko, fajnie. Tutaj nisko, tu wysoko, no coś tutaj nie gra, no. O nie, bachora poszli robić. O nie. A co on tu robi w ogóle? Jakim cudem on tu wszedł? Spoko, mamy jedno tu w ciąży. C, S, ćwiczyłeś? Co ty tu robisz? Tak, S to idź na górę. I co on tu robił w ogóle, co? Możemy mu strój zmienić, o. I co on tam robił? To jest spoko, mamy tu jakiegoś gościa. Ile możemy? A, bo ja tu lepszę wszystko do maksa, to 160. Maksymalnie. Dobra, ty siedź sobie. Nie wiem, czy widzicie pod C, o, proszę bardzo. Ten, co tu ma E, P, no to S jeszcze można by ćwiczyć. Niektórzy to nie inteligentnie ćwiczą sobie, o, proszę bardzo. A one wrócą, zapomniałem, no niech się to skończy, proszę was. Ile można gasić ten pożar?
Dobra. Ten czyści. Tu notują. A ten też podlewa. Jak tu sześciu. To też jest sześciu. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja nie chcę mi się ich tak ustawiać cały czas. Po jednym idą tutaj na górę dwóch. Tu jest pięciu. Dobra, tu jeden idzie. A, bo ty ma maksa, co on tam ma? No to pod P. A ja go dam, ale to chyba podczas tego pożaru, no to sobie poszedł w dół. Dobra, to ja tak rozdzielimy. A im ile tam brakuje? Dużo nie. O, temu ta, ale jej to nie. Aha, bo tu jest jeszcze jeden, kolejny. Dobra, to wpadnie. Dobra, zobaczymy. A jak oni? 14, 5, 4, 4, 5 i 15. Po 10 tysięcy mają. To ma 14, 10, 10. Dobra. Spoko. Zobaczymy, co tam u nich ciekawego. Mogę sobie spokojnie palić i tak wiem, że przeżyją. <laughs> Idziecie dalej. To ja sobie teraz wezmę.
To w dół idziecie. Jakoś szybko to wykonywać tę misję trzeba. Dalej, dalej. Hej, jak strzelił! Ogarnięte, ogarnięte, ogarnięte. Dobra, na górę teraz. To będą łatwe misje. No bo ich jest więcej, no to dłużej im to zajmie. Konik, konik! Nie wiem po co, ale fajnie. No, wy nie chcecie już używać. Weźcie się <laughs> na coś innego to użyjcie, o. Może będzie coś groźnego. To wystarczyło. Taki problem. Wanuka Coca-Coli.
I ze 4000 zarobione. Chyba wszystko. A nic się chyba nie świeci. Dobra. Znowu bym się pomylił. Tutaj. Powrót. I jeden na powrót. I od razu na kolejną. 18, 4, 22, to jest 18. Potrzebujemy tego Right Armor. I tam jest 14 poziom. Mi się zdaje, że to ma spację włączoną. Muszę go znaleźć. Kurczę, taki śmieszny, jeden Coca-Cola, ale dobra. Która ma z sobą broń ten? Ten jako ma 13 na 14. 13. Nie mają takich złych tych broni. Tu nawet wszystkich powybijali. Akurat. Oj, gites. To jeszcze jeden muszę wytrzymać, a tak? Odeprzeć bardziej.
Tę broń to zostawię, ten mogę sprzedać. Ten. Ten niebieski zostawię. Jakbym powymieniał większość z tych broni. By było spoko, to jest złote. Właśnie, ktoś tutaj ma taką dziwną nazwę. Chyba ten, a po drugie ma Ada, może dlatego. I mu nic w tym nie przeszkadza, no. To są pierwsi levelowi. Się tu ćwiczą. Ten też się ćwiczy, ta napa. Też można mu rzucić strój, niech będzie tym stalkerem. Nikolas. Stalker. Stalker czy Stalker. No mi się pojebało. Stalker. Mam kurwa ten przycisk trwały włączony. To wkurwia. A, będę musiał coś z tym zrobić. Tu mamy kolejnego. Też mu rzucimy strój, battle na chwilę obecną. I tutaj też. Geralt. Też mu rzucimy strój.
Jakąś spoko broń mu dać. To miał gdzieś taką snajperkę, można i to odwrócić też. Była taka fajna snajpera gdzieś. Chociaż nie pamiętam, gdzie ja ją widziałem. My to ma 16. Ciekawe, gdzie się pojawi nasz kolega. Bardziej słyszałem go tu po tej stronie. Muszę ich po prostu więcej, o wiele więcej ćwiczyć. Ten. A ten ma fryz zajebisty. A, tu 10 na 14. 14. O nie. 16, 16 na 17. Trzymaj tą. I ta i tych wrócić. Dobra, wracajcie. Jeden. Drugi. I trzeci. Co wy tu ciekawego macie? Mam nadzieję, że fajne rzeczy znaleźliście, bo mnie <laughs> stroje nie interesują. Akurat interesuje mi tylko te rzeczy. Części ten, jak zegarek, misiek, na przykład lupa, wiatrak tu ma. Muszę ich więcej wysyłać, na razie muszę wyćwiczyć ich, żeby ich powysyłać. A to kto tu kurwa leci? To nie ma co robić? Ktoś go wywalił do roboty, czy jak?
Na pewno wiem, że jeden pokój będę musiał rozbudować tutaj. Na pewno, nie wiem jak z elektrownią. Będę musiał rozbudować to, zniszczyć i tu rozbudować tą elektrownię na maksa. Czy w ogóle da radę? Ale powinno dać radę. A ci idą na misję, czy tam wycofują. Wracają. Dobra, to wszystko.